Raz, dwa, trzy, start! Duże i małe. Oby coś pysznego. O! Podano do stołu. Ale ogromna kanapka. Nawet średnia jest spora. O, a to urocze maleństwo. Ups. Smacznego. Świeża wędlinka z indyka. Gdzie by tu zacząć? Tutaj? O! Kanapką po buzi. O tak, to jest to. Mmm, pierwszy kęs Nika będzie prostszy. O ile niczego nie wymyśli. Ej, całą zgniotłeś. Teraz to faktycznie naraz. Znacznie łatwiej, co? Nieźle ci idzie. Emily, opanuj się! Mam cię! Przeżuwasz chociaż? Powinnaś zacząć jeść na czas. Na oliwkę zawsze znajdę miejsce. Ale pyszności! Sałatka z wodorostów. O, patrz na tę porcję! Emily się chyba podnieciła. Tak! Będzie jedzone. To oznacza, że dostałem średnie? Fuj! Pora rozgrzać palce. Jakie świeżutkie. Wyglądają jak oślizgłe chwasty. Śmierdzą? Nie ma mowy, że to zjem. Patrz na mnie. Nic nie czuję. I pasuje do całej tej otoczki. Ugh! Nie mogłam się powstrzymać. Całkiem niezłe. Jednak nie.
Chcesz się zamienić? Sprawdzam. O, moja emotka w formie żelka. Chyba o smaku piwa korzennego. No hej, wyglądam jak kupa, ale tak nie smakuje. Bardzo śmieszne. Coś mi mówi, że pod twoją pokrywą nie skrywa się nic zabawnego. O nie! Wygląda mega obrzydliwie.
Czekaj, pachnie trochę jak orzeszki. Ale nie wiem, czy zaryzykować. Co jak się nadzieje na minę? Nawet nie mam jak tego zjeść. Łyżką, na pewno prościej niż palcami. Błagam, nie każ mi tego jeść, Emily. Takie właśnie są z tobą wyzwania. Wow, dużo sobie nabrałaś. To chyba masło orzechowe. Na sto procent. I w ten oto dziwny sposób Oliwia może wygrać tę rundę. Dokładka? Czegoś tu brakuje. Każdy wie, że masło orzechowe lepiej smakuje na pieczywie. Eee, Oliwia, chyba nie zamierzasz tego sama zjeść? Panie i panowie, zaraz będziecie świadkami czegoś spektakularnego. Smacznego. Mój pech chyba się skończył. A co z Emily? Może nabiorę sobie trochę na pana kubkę. O tak. Emily chyba była muchą w poprzednim życiu. Moje nowe ulubione połączenie. Takie tam dwie dziewczyny, które lubią brąz. Śniadanie zjedzone. To która pierwsza? Wyliczanka rozwiąże problem. Emily zaczyna. Ach, ogromna dżownica! Chyba nie jest prawdziwa, co? Trzeba przyznać, że to całkiem spora porcja. Mam zjeść całą? Fu! Ciarki mnie przechodzą, jak na nią patrzę. Lepiej pokaż, co ty masz. Nie chcę. Spoko, ja sprawdzę. Boję się popatrzeć. Zaraz. Czy to prawdziwe robaki? Raczej makaron w ciemnym sosie. Wygląda obrzydliwie. Na co czekacie, dziewczyny? Smacznego! Naprawdę to zrobisz, co? Wow, nikt ci nie kazał tyle nabierać. Zamknę oczy i wyobrażę sobie, że to spaghetti. Zaraz zwymiotuję na twój widok. Nagle ta ogromna dżdżownica nie wygląda tak źle. To jedziemy. Mmm. Ej, chyba twoje smaczniejsze. Mogę gryza? Trzymaj łapska przy sobie, słyszałaś? Bardzo śmieszne. O, robaczki nierozłączki. Mmm, pycha.
Twoja kolej, Claire. Tak. Czuję, że sama dam radę to zjeść.
No chodź tu do mnie. Widziałaś tyle czekolady? Moje kubki smakowe skaczą z radości. Mmm, ale pachnie. Ła! Wiesz, że trzeba się dzielić. Brawo, Claire. E, Alice? Co ty do licha wyprawiasz? Fu, już nie chcę. Gryzka? Trzymaj, zostawiłam dla ciebie. Daj, wezmę. A! Mmm, całkiem, całkiem. Widzisz, obie jesteśmy zadowolone. No dobra, drogie panie, czas rozruszać kości i rozciągnąć mięśnie. Wystarczy kilka skocznych kroków, trochę dobrej muzyki i sporo entuzjazmu oczywiście. Wow, wyglądacie świetnie. Coś mi mówi, że już miałyście takie zajęcia. Zastanawiałaś się kiedyś, jak wyglądałyby zwykłe ćwiczenia w kostiumach sumo? Ano, zaraz się dowiesz, jak trudno jest wykonać codzienne ćwiczenia z nadprogramowymi kilogramami. Na co czekasz? Jesteśmy gotowe. Co mamy robić, instruktorko Wiki? A co mi tam? Zaczynamy, drogie panie. O, patrz, jak Jess i Sofia śmiesznie skaczą. Wcale nie wygląda, jakby te kostiumy były uciążliwe. To kolejna pozycja dla dwojga. Używając partnera jako przeciwwagi, pochylacie się w przód. Okej, to chyba damy radę zrobić. To jak? Zaczynacie, panie? Krok pierwszy. Złapcie się za ręce. Okej, raz, dwa, trzy. Brawo, to było łatwe. O, jakie wesołe kulki szczęścia. Następna pozycja ćwiczy siłę i równowagę. O rany, to mega trudne, a co dopiero w ogromnym kostiumie sumo? Och, chyba żartujesz. Mamy tak zrobić? W tym ubraniu? Okej, miejmy to już za sobą. Ty będziesz na dole, Jess. Ja chcę sobie polatać. No i hops. Dobra, teraz nóżki do góry i... Uważaj, Sofia, zgnieciesz biedną Jess. Wiesz lub nie, nawet zaczyna mi to wychodzić. Jakoś. O nie, delikatnie. Lecę! O, siemka! Wygląda to, jakby Sofia udawała rybę wyrzuconą na brzeg. Okej, mogę już zejść? Dobra, turlam się stąd.
Dobra, panienki, nie kozaczymy, to dopiero początek naszego treningu. Spróbujcie pozycji rozciągniętego trójkąta. Boż, chcą nas pozabijać, czy co? To dacie radę, czy nie? No dobra, Jess, gotowa? I pochylamy. Litości. Pierwsza próba nieudana, ale damy radę. Ojejku. Przynajmniej masz miękkie lądowanie. No i jak tu teraz wstać? Ach, czekaj, złapię cię za nogi. Dobra, już nie mogę. I co teraz? Czy to mi się wydaje, czy wyglądają jak dwa wywrócone na plecy żółwie? No dobra, spróbujmy tego trójkąta jeszcze raz. Dajemy radę. Wyzwanie zakończone. Dobra robota. To ćwiczenie to sprawdzian równowagi i stopnia rozciągnięcia. Nie dąsajcie się, dacie radę. Chyba. Najpierw podnosimy nogę, a reszta powinna pójść sama. No i już. Może powinnyście się przytrzymywać? Chyba już dalej się nie da. Ups, kobieta na podłodze. No cóż, lepiej śmiać się niż płakać, co nie? Dobra, ostatnia próba. Okej, może być. Kto by pomyślał, że nawet piona w kostiumie sumo to taki wyczyn.